W dzisiejszym odcinku porysujemy nowe płyty u klienta.
Po prostu płytę zarysować.
Będzie gorąco, więc i mowę chłopakom odbierze.
Można. Tylko zaraz mogę to rozwinąć.
I ty dopiero wbijesz się w ten projekt i wtedy już płyniesz.
I rozwinę tematykę.
Dobra chłopaki, zaczynajmy wreszcie.
Ok. <laughs> Skomplikowane. Projekt NASA.
Cześć, jesteśmy właśnie na realizacji inwestycji z wykorzystaniem płyt tarasowych wielkoformatowych i myślę, że jest to świetna okazja, żebyśmy porozmawiali zarówno o plusach, jak i o minusach różnych rozwiązań systemów tarasowych.
Ale jak was znam, to więcej będzie plusów.
Jeżeli jesteś inwestorem albo brukarzem i chcesz zobaczyć, jakie plusy przemawiają za płytami ceramicznymi w stosunku do płyt betonowych, to właśnie ten materiał jest dla Ciebie.
No dobra, ale od początku nie było tak różowo, znaczy biało.
W przypadku tej konkretnej posesji, na której się znajdujemy, 90% prac przygotowawczych wyglądało identycznie jak przy układaniu najprostszej kostki brukowej.
Zaczęliśmy od korytowania pod podbudowę. Koparka wykonała koryto, w które następnie została wsypana pierwsza warstwa. Mielone kruszywo betonowe świetnie sprawdzi się w tej roli. Zagęściliśmy wszystko zagęszczarką o masie 500 kg. Następnie została wykonana warstwa ze stabilizacji cementowo-piaskowej. Plant ściągany pod płyty był identyczny jak przy kostce brukowej. Same płyty też były układane identycznie jak w przypadku kostki. Na sam koniec płyty nie były traktowane zagęszczarką, a zagęszczane przez brukarzy gumowym młotkiem.
Czyli tak jak widzicie, sama technika przygotowania podbudowy, ale także etapy, według których układamy całą powierzchnię, jest zupełnie taka sama jak w przypadku kostki brukowej, natomiast najważniejsza jest ta kropka nad i, czyli element wykończeniowy w postaci płyty wielkoformatowej ceramicznej Stargres.
Ale jakie są w takim razie zalety takiej płyty ceramicznej w stosunku do płyty betonowej?
Przede wszystkim stabilność wymiarowa dzięki technologii rektyfikacji, czyli szlifowania krawędzi płyt gresowych pod konkretny wymiar. Daje nam to zarówno kąt prosty na krawędzi płyty, jak i powtarzalność wymiarową, dzięki czemu płytę możemy montować na minimalnej spoinie.
Mówiąc prościej, każda płyta jest dokładnie tej samej grubości, szerokości oraz długości, a kąty proste są naprawdę proste.
I tutaj osoby, które się na co dzień zajmują układaniem kostki brukowej, przy tego typu powierzchni, gdzie jest układany materiał linia w linię, to osiągnięcie tak powtarzalnej linii na takiej odległości to jest praktycznie niemożliwe.
Jest niemożliwe.
Przy kostce brukowej tolerancja na szerokości, na długości płyty to jest plus minus 2 mm, czyli jeżeli mamy płytę szerokości 60 cm, to ona może mieć zarówno 59,8 cm albo 60,2. A przy tych gresach rektyfikowanych tolerancja to jest 0,2 mm, czyli dziesięciokrotnie mniej. Dlatego można właśnie ułożyć taką nawierzchnię linia w linię i uzyskać bardzo fajny efekt.
A gdy już mamy położone płyty ceramiczne, czy też odczujemy jakieś różnice w stosunku do płyt betonowych?
Tak, nasiąkliwość płyty ceramicznej jest bliska zeru. W przypadku podjazdów, ale i zarówno w przypadku tarasów, jeżeli, nie wiem, robimy grilla, wylewamy wino, kawę, dzieciaki kiełbaskę wrzucą z tłuszczem pod stół i my zobaczymy to dopiero, nie wiem, w następnego dnia. Spokojnie jesteśmy w stanie usunąć to zabrudzenie. W przypadku płyt betonowych, jeżeli od razu nie zobaczymy zabrudzenia, to bez użycia jakiejś specjalnej chemii, no nie jesteśmy w stanie tego usunąć.
I wszystko to zyskujemy dzięki szkliwionej powierzchni płyt ceramicznych i to jest istotna różnica w kontekście galanterii betonowej kostki płyt, a płyt gresowych, ponieważ szkliwo jest warstwą naturalną, z surowców naturalnych, zabezpieczającą powierzchnię właśnie przed plamieniem, przed wszelkiego rodzaju zabrudzeniami, ale także nadającą parametry antypoślizgowe, przez co jest to rozwiązanie bezpieczne, również kiedy chcemy wyjść na taras bosą stopą.
I tutaj, żeby pokazać, że to nie są rzeczy wyssane z palca, to nie wiem, możemy kamieniem po prostu płytę zarysować. I to zarysowanie, które w tym momencie widać na płycie, to nie jest uszkodzenie płyty, tylko to, co my w tym momencie tak naprawdę zrobiliśmy, to starliśmy kruszywo, które było w kawałku betonowym, którym wziąłem. Jeżeli to samo byśmy teraz zrobili na płycie betonowej, no niestety powstałoby jakieś zarysowanie, które by naruszyło wierzchnią warstwę płyty. Przy gresie po prostu ten problem nie istnieje.
Warto wspomnieć, że na co dzień nie będziecie pewnie rysować kamieniem po swoich nowych płytach. Natomiast po użyciu łopaty do śniegu w zimie często powstają rysy na podjeździe. Taka płyta jest również odporna na zarysowania powstałe w wyniku odśnieżania.
Ale o czym również warto wspomnieć, to śmiało możemy stosować podjazdy podgrzewania, ponieważ płyta gresowa jest wypalana w temperaturze 1200 stopni i nawet w mroźne dni możemy ją śmiało podgrzewać i schładzać, nic absolutnie się z nią nie stanie, nie powstaną żadne pęknięcia. Co więcej, nawet jakbyśmy chcieli użyć soli do rozpuszczenia lodu na powierzchni płytki, płytka również jest odporna na kwasy, zasady. Wszelkie badania są wykonywane w naszym laboratorium, więc gwarantujemy tutaj odporność na tego rodzaju substancje.
I tu też ciekawostka, jeżeli chodzi o podgrzewanie, czy to podjazdów, czy chodników. Jeżeli chodzi o stratę cieplną, wykorzystując płyty ceramiczne, które mają 3 cm, a kostkę brukową, która ma 8 cm, dużo lepsza jest wydajność grzewcza mat i mniejsza strata energii.
No a takie białe, czy to mi się nie będzie brudziło?
Jeżeli chodzi o białe wyroby betonowe, a białe wyroby ceramiczne, to jest faktycznie przepaść, bo białą kostkę brukową utrzymać jest praktycznie nierealne. To są wyroby, które są porowate, mają duże pory kapilarne, dużą podsiąkliwość, a w przypadku wyrobów ceramicznych no mamy tą strukturę gresu szkliwionego, czyli tego materiału tak naprawdę no, nie da się zabrudzić.
Ta, jasne, nie da się.
Garść ziemi Rozrzucona na kostkę, na płyty, przepraszam, jest dużo mniej widoczna. A jeżeli chodzi już o samo nawet o usunięcie później, to dzięki temu, że nawierzchnia jest niemalże idealna, gładka, to wystarczy po prostu zamieść, gdzie z kostki brukowej, nie ukrywam, to już potrzebna byłaby szczotka, a czasami nawet kerszer, żeby nawet takie mniejsze zabrudzenie usunąć.
No a błoto?
Tu jak widać jest krajobraz jeszcze księżycowy. I mamy jakiegoś, no albo to był piesek, albo kuna na przykład, albo jakieś jeszcze inne hodowlane zwierzę. Ale mimo wszystko to, co było zakurzone, ładnie usuniemy. Z uwagi, że nawet z wodą mamy tutaj utrudniony dostęp, to już bardzo w takich warunkach polowych po prostu na to zabrudzenie, które gdzieś już tam wyschło, wylejemy trochę wody i bez żadnej szczotki, bez żadnej gąbeczki, po prostu namoczyliśmy troszeczkę zabrudzenie. Od razu powiem, że jakbyśmy to samo robili teraz po kostce brukowej, to tutaj już by moje kości było widać, bo tak byśmy starli.
Czyli reasumując, trudno pobrudzić, łatwo wyczyścić.
No dokładnie. <laughs>
Tylko tyle zalet? Może jeszcze coś się znajdzie.
Nie wspomnieliśmy jeszcze o jednej ważnej rzeczy. Wykwity wapienne, które Ty jako profesjonalista i w Galerii Kostki przerabiacie te tematy na co dzień.
Takie naturalne zjawisko, które wychodzi z cementu, ujawnia się w postaci białego nalotu. Teraz właśnie macie w przebitce tutaj zdjęcie zrobione pod centrum handlowym IKEA Janki. Zdjęcie było zrobione 4 lata temu podczas rozbudowy. Kolor, który widzicie na zdjęciu, jest to jednolity grafitowy kolor, a te wszystkie przebarwienia, które są na kostce, to jest właśnie ten wykwit wapienny. I teraz ok, tu mamy centrum handlowe, kostkę przemysłową, inspektorów nadzoru, którzy to wiedzą, taki temat przejdzie. Ale teraz u klienta indywidualnego, który nie został poinformowany o czymś takim, że ten wykwit wapienny może się pojawić, realizuje inwestycje za kilkanaście, kilkadziesiąt albo kilkaset tysięcy złotych i efektem końcowym jest taki biały nalot, to jest niepotrzebny stres zarówno dla wykonawcy, jak i dla sprzedawcy tej kostki brukowej. A w przypadku płyt ceramicznych to jest praca, która jeszcze nie jest skończona, to dalej jest plac budowy, tu pozostało jeszcze kilkadziesiąt metrów kwadratowych płyt do dołożenia. Mamy od razu efekt końcowy.
A gdzie to można kupić? Takie cudo!
Żeby zamówić płyty ceramiczne, możemy je kupić tak naprawdę bardzo wygodnie na odległość, wybrać płytkę, która nas interesuje, zamówić w dowolnym punkcie sprzedaży, między innymi to może być nasza sieć Galeria Kostki. Wtedy bezpośrednio albo z naszego placu, albo z fabryki producenta kurier zawozi towar w miejsce realizacji, rozkłada windę, wyciąga paleciakiem. Koszt transportu takiej jednej palety, czyli 20 paru metrów kwadratowych, to jest jakieś 200 zł z hakiem.
Przy transporcie typowo ciężarowym samochodami HDS taka cena jest nie do osiągnięcia po prostu.
No a ile to kosztuje?
Cena płyt w stosunku do płyt betonowych, to dochodzimy teraz do tych, powiedzmy, może nie minusów, ale
Plusów ujemnych.
no plusów ujemnych, dokładnie. <laughs> Plusów ujemnych, więc no, płyty ceramiczne są droższe od kostek brukowych na pewno. Jeżeli wchodzimy już na grunt porównywać płyty ceramiczne do płyt betonowych, to ta różnica jest już dużo mniejsza, bo płyty betonowe potrafią być tańsze od płyt ceramicznych, nie wiem, 10, 15, maksymalnie 20%. Jest naprawdę bardzo duża ilość płyt betonowych, które są w tej samej cenie albo nawet droższe. Ale jeżeli spojrzymy na taki koszt kompleksowy, czyli nie musimy impregnować płyt ceramicznych, a płyty betonowe no, wypadałoby zaimpregnować, żeby faktycznie cieszyć się czystością. Koszty transportu, jeżeli weźmiemy pod uwagę, czyli płyty ceramiczne jesteśmy w stanie wysłać kurierem w dowolne miejsce w Polsce, nawet i poza granice kraju, to ten koszt taki netto dla klienta, czyli uwzględniający te wszystkie dodatkowe koszty, jest albo w cenie płyty betonowej, albo czasami nawet taniej.
To jakie jeszcze wady?
No dla Ciebie tak, ale dla wykonawców, dla Kaska i Mietka to będzie łuk gęszczarką, nie możesz wjechać.
Możemy tą wadę w plus możemy?
Co to widział, czym ja to będę młotkiem dobijał tyle metrów.
Tak, ale to jest wada, która tak naprawdę jest plusem, bo znowu, jak są ludzie nauczeni tym, żeby za gęszczarkami jeździć po kostce brukowej, to po płytach ceramicznych nie muszą jeździć, ale dlatego, bo nie muszą tak naprawdę. Więc to jest dla nich plus, nie trzeba targać tego sprzętu i jeździć po tych kostkach, tylko młoteczek gumowy, z uwagi, że one są bardzo powtarzalne wysokości, gdzieś dobijemy narożnik jeden, gdzieś dobijemy narożnik drugi. Więc to jest akurat wada, która jest plusem. Jak już mamy tych wad jeszcze szukać, już nie powiem, że na siłę, to to, co jest zaletą na przykład w płytach ceramicznych, to że mamy tą nasiąkliwość bliską zeru. Ale jeżeli mamy nasiąkliwość bliską zeru, to jeżeli tutaj będą jakieś opady deszczu, to nawet pomimo, że ten spadek jest zrobiony tutaj ewidentnie w pas zieleni, który jest tutaj przy granicy, to gdzieś przy krawędziach potrafi się pojawić taka delikatna mgiełka, dosłownie 0,1 mm wody, ale to w przypadku płyt ceramicznych jest zupełnie naturalne i po prostu to trzeba zaakceptować.
Nazywamy to tak zwanym zjawiskiem napięcia powierzchniowego i ze względu na fakt, że płyta jest nienasiąkliwa dla wszelkiego rodzaju substancji, to również jest nienasiąkliwa dla wody, przez co może ona zalegać, ale usuniemy ją łatwo, na przykład z użyciem ściągaczki gumowej.
Albo ściągaczki, albo w przypadku takiego dnia jak dzisiaj po prostu kwadrans odczekamy i odparuje.
Dokładnie.
No dobra, co nowe to nowe. A jak wygląda taka płyta po kilku latach użytkowania?
Teraz przyjrzymy się miejscu, które już jest ile? Ponad 2 lata.
Tutaj trzeci rok już, ta nawierzchnia, która tutaj jest, to trzeci rok już leży.
Trzeci rok. No i co warto wspomnieć na wstępie, zobaczcie, że po 3 latach płyta tarasowa, płyta zewnętrzna utrzymuje swoje parametry tak samo jak pierwszego dnia.
Tak, jest dokładnie ten sam kolor, ten sam odcień, który był 3 lata temu podczas układania.
To jest tak naprawdę ta sama płytka, którą oglądaliśmy przed chwilką, czyli płytka Stark, przy czym tam była w formacie 60 na 60, tu jest format 90 na 45, tam był kolor white, tu jest kolor antracite.
I co, taka ciemna też się nie będzie brudziła?
No, płytka szara, płytka na granicy szarego-białego będzie na pewno zdecydowanie praktyczniejsza niż ciemne kolory.
Ale na pewno jest jakieś ale.
Tutaj tą płytkę i tak bardzo dużo ratuje to, że te przetarcia, które tutaj jest widać, czyli to, co jest w tym miejscu, w tym miejscu, to jest fabryczny nadruk, to jest fabryczny wzór tej płytki i takie właśnie przetarcia powodują to, że mimo wszystko tego brudu nie jest widać aż tak dużo.
Czyli tak jak doradza Grzesiek, jeżeli idziemy w rozwiązania płyt ciemnych, grafit, antracyt, szukajmy płytek o grafice niejednolitej, czyli unikajmy monokolorów. Pozwoli nam to na swego rodzaju kompromis pomiędzy widocznymi zabrudzeniami, a troszkę ukryciem na płycie ciemnej.
A czy format 90 na 45 ma jakieś ograniczenia praktyczne?
Absolutnie. Nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań, dopóki na stałe nie wiążemy płyty z podłożem, czyli nie używamy zaprawy klejowej. Format nie ma znaczenia. Te ograniczenia pojawiają się tylko i wyłącznie wtedy, kiedy po prostu płytki kleimy do podłoża. Wtedy niestety, ale spektrum formatów jest dużo mniejsze. Tutaj moglibyśmy zastosować nawet nasz największy format 90 na 90 na 3 cm.
I spokojnie na podjazd by się nadawał.
I spokojnie na podjazd się będzie nadawało, da radę w 100%. Natomiast to, o czym Grzesiek warto pamiętać w kontekście kolorystyki, to zarówno kwestie użytkowe, o których mówiliśmy, ale również nagrzewanie się płyty. Miejsce, w którym jesteśmy, akurat doskonale nadaje się do płyt antracytowych, płyt ciemnych, ponieważ jest tutaj dużo cienia. Natomiast w pełnym nasłonecznieniu trzeba pamiętać o tym, że płyta antracytowa może się nagrzać do 60-70 stopni Celsjusza, co przy kontakcie z bosą stopą <laughs> może być troszkę bolesne. Także warto o tym pamiętać przy etapie projektowania i aranżowania całej przestrzeni wokół domu.
A jeśli o projektach mowa, to przenieśmy się w jeszcze jedno bardzo ciekawe miejsce.
Mamy tutaj zarówno połączenie płyt 2 i 3 cm, ale też fajny kompromis pomiędzy galanterią betonową, kostką brukową, a płytami ceramicznymi. No i co jest istotne, te dwa materiały absolutnie się ze sobą nie gryzą. Pięknie zaaranżowana ścieżka, dojście do klatki schodowej w połączeniu z elementami kostki brukowej, wygląda to naprawdę pięknie. A co jeszcze jest ważne, możemy przejść na miejsce parkingowe, gdzie na płycie gresowej możemy zaparkować auto i nie ma ryzyka, że kapnie nam olej, że coś nam się zabrudzi, bo po prostu z tej przestrzeni to zmyjemy, a w miejscach bardziej użytkowych, gdzie ten większy ruch kołowy będzie występował, no to stosujemy kostkę brukową i absolutnie się to nie gryzie.
Tak, i to jest idealne takie właśnie złote połączenie, gdzie deweloper miał możliwość wyśrodkowania sobie budżetu, bo akurat kostka, która tutaj jest, no jest tańsza od prezentowanych tutaj płyt ceramicznych, ale też już widzę takie fragmenty, które pokazują tak jakby podsumowanie całego dzisiejszego dnia, ponieważ tu mamy płyty ceramiczne, które no, wyglądają znowu tak jak w momencie zakupu, tu nie widać żadnych przebarwień, żadnych zarysowań.
A już tutaj pod kolegą silnym widać plamy olejowe, no, które po prostu w tym momencie albo trzeba czekać parę miesięcy, zanim deszcz to wypłucze, albo trzeba chemię stosować do umycia tych kostek.
W kontekście inwestycji deweloperskich warto również wspomnieć o tarasach i balkonach w systemie wentylowanym. W tym momencie w Stargresie większość realizowanych inwestycji to jest właśnie Dokładnie, na plastikowych podkładkach.
Na plastikowych talerzykach.
Ale to jest świetny przykład na to, że płyty 2 i 3 cm są do wielu różnych zastosowań. A co jest jeszcze bardziej istotne, to wszelką wiedzę, doradztwo, kompleksowe wsparcie nasi klienci otrzymają w Galerii Kostki.
Dokładnie.
Zarówno w kontekście płyt 2 i 3 cm, jak i całościowej aranżacji ogrodów, tarasów i przestrzeni wokół domu.
Dlatego na sam koniec prosimy się zapoznać z ofertą firmy Stargres, jeżeli chodzi o płyty nie tylko 3 i 2 cm, ale również ofertę płyt wewnętrznych. A po resztę materiałów jak najbardziej też zapraszamy do Galerii Kostki.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się.